Cześć, witajcie na kanale nxarcade.pl. Jak widzicie, przede mną jest paczuszka. Będziemy sobie ją otwierać. Jest to paczka od Kiełasa. Bardzo Ci dziękuję, kolego. On zadzwonił do mnie, powiedział, że ma dla mnie jakąś paczuszkę i wyślę. Ja wiem, co tam w środku jest. Przynajmniej się domyślam. Paczka przyjechała w poniedziałek, dzisiaj jest niedziela. To niestety ze względu na to, że jest remont w domu, dlatego tych filmów jest coraz mniej na razie, ale będzie, to wszystko wróci do normy, jeżeli się remont skończy. No i co? Odpakowujemy. Widzę, kiełas na bogato, taśma dwustronna. Ale zobaczymy to cudo, co mi mówił, że wysłał. Dzisiaj byłem na live u Greybudy. Pozdrawiam oczywiście chłopaków. Był Simon Greybuda, Kiełas też tam był i mi wspomniał, że tam coś jeszcze na słodko jest do kawy. Ale że, tak jak mówię, mam remont w tym pokoju, w którym, że tak powiem, nagrywam, gram. Jest po prostu mały składzik budowlany. Otwieramy. O, paczka dobrze zaklejona, ale to musi być dobrze zabezpieczone. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. I jest dobrze zabezpieczone. To muszę pootwierać. Taśma dwustronna. A trzyma je. O. Dobra. Tu jeszcze jest. Nie, już dobra, poszło. Żeby to było, miało ręce i nogi. Otwieramy. No, tak jak mówiłem, coś na słodko. Mamy Prince Polo, do kawy będzie. Drugie Prince Polo. Bardzo Ci, kolego, dziękuję za słodkości. O, delicje. Sorry, że to tak leżało, ale mówię, nie miałem czasu. Nawet ciasteczka się pojawiły i coś, co mi obiecał, znaczy obiecał, co mi mówił, że mi wyśle i wysłał. I oto jest. Jestem bardzo ciekawy. Powiem szczerze. Zaraz zobaczymy. Dobra, bo to chyba jest góra. To sobie damy na bok. Także widzę to tak samo pierwszy raz jak i wy. Tak, jest to kubek. Tylko nie wiem, co jest na kubku, bo mi tego nie pokazał. Powiedział mi, że tylko wyślę. I wow! I mamy kubek NX Arcade. Tu mamy Sub-Zero. Tu jest Skorpion. No kolego, super sprawa, fajnie to wygląda. Będzie do live'ów jak najbardziej, do kawki. Jest to Sub-Zero, dokładnie ten, który Robiłem Simonowi, zapraszam na jego kanał, zobaczycie w sumie na moim i na jego jest, jak ja robiłem tego Sub-Zero, wycinałem ze sklejki. Jest NX Arcade, oczywiście czcionka widzę Mortal Kombat 1. Także Kiełas, szacun dla Ciebie. Oczywiście on będzie sobie stał na swoim miejscu i oczywiście do tego coś słodkiego do kawy. Kawa na pewno będzie i może będzie to seria, będziemy robić unboxingi właśnie z tym kubeczkiem od pana Kiełasa. Dzięki wielkie jeszcze raz, kolego. Naprawdę szacun, bardzo mi się podoba. Także naprawdę super, super sprawa. Dzięki, trzymajcie się, pozdrawiam, na razie, hej.